Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co każdy nastolatek powinien wiedzieć. Jak rozpoznać obrazy, teksty, filmy i fałszywe wiadomości stworzone przez sztuczną inteligencję. Tak, te rzeczy są wszędzie i stają się tak dobre, że możesz nawet tego nie zauważyć. Więc się, że nigdy więcej nie dasz się nabrać. Po pierwsze, obrazy generowane przez A I. Te obrazy mogą wyglądać super realistycznie, ale są pewne wskazówki. Spójrz na dłonie i oczy. A I często coś z nimi psuje. Sześć palców, dziwna biżuteria, rozmazane tło. To sygnał ostrzegawczy. Przybliż obraz i szukaj rzeczy, które wyglądają dziwnie lub nienaturalnie. I hej, zawsze możesz użyć wyszukiwania wstecznym z Google lub TinEye. Jeśli nic nie znajdziesz lub zobaczysz podobne dziwne obrazy, to prawdopodobnie A I. Następnie porozmawiajmy o tekście generowanym przez A I. Czy kiedykolwiek czytałeś post lub artykuł, który był bardzo powtarzalny albo po prostu nudny? To mogło być dzieło A I. Zwróć uwagę na dziwne sformułowania, błędy gramatyczne lub rzeczy, które po prostu nie mają sensu. Jeśli brzmi to tak, jakby napisał to robot, to prawdopodobnie tak było. Pamiętaj, A I lubi grać bezpiecznie. Więc jeśli tekst wydaje się generyczny, zaufaj swojej intuicji. Teraz o filmach generowanych przez A I. Deepfake'i są szalone, prawda? Ale tak możesz je zdemaskować. Zwróć uwagę na migotanie wokół twarzy, usta, które nie są idealnie synchronizowane lub dziwne cienie. Czasami osoba mruga mniej niż normalnie. Przerażające. Jeśli dźwięk i obraz nie pasują do siebie, to coś jest nie tak. A jeśli nadal nie jesteś pewien, sprawdź źródło. Jeśli pochodzi z przypadkowego konta, bądź szczególnie ostrożny. I na koniec, fake news. To duży problem. Zanim coś udostępnisz, zadaj sobie pytanie. Kto opublikował? Czy brzmi to zbyt pięknie, żeby było prawdziwe? Czy możesz znaleźć tę samą historię na dużych portalach informacyjnych? Jeśli nie, to może być już. A I potrafi wypluwać fałszywe historie szybciej niż kiedykolwiek, więc sprawdzaj wszystko. Krótkie podsumowanie. jeden. Sprawdzaj obrazy pod kątem dziwnych detali. Druga. Czytaj teksty krytycznym okiem. Trzecie. Szukaj dziwnych rzeczy w filmach. Cztery. Zawsze sprawdzaj wiadomości, zanim je udostępnisz. Jesteście sprytni. Nie dajcie się nabrać A I. Jeśli nauczyliście się czegoś nowego, naciśnijcie przycisk Lubię to i udostępnijcie ten film znajomym. Bądźcie mądrzy, bądźcie bezpieczni i do zobaczenia w kolejnym filmie.